W poprzednim odcinku na kanale Topik i Topcia Topcia znalazła magicznego zwierzaczka o imieniu Mgiełka. Mgiełka podobno spełni każde życzenie dziewczynki.
Tak, magicznym zwierzaczkiem spełniającym życzenia. Możesz sobie pomyśleć życzenie, a ja na pewno je spełnię.
Pierwsze życzenie, nowa sukienka, zostało spełnione. Kolejnym życzeniem Topci było to, aby zwierzaczek teleportował ją do domu. Mgiełka spełniła życzenie dziewczynki i obie znalazły się w domu Topika i Topci. Topcia jest bardzo ciekawa, skąd pochodzi jej nowa przyjaciółka Mgiełka. Dzisiaj wszyscy się tego dowiecie. Subskrybujcie kanał Topik i Topcia, zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu jakąś magiczną emotikonkę. Miłego oglądania!
Topik i Topcia. <laughs>
No to co, Mgiełko, opowiesz mi, skąd pochodzisz?
<laughs> Opowiem, opowiem. No więc pochodzę z krainy słodkich obłoków, ukrytej wysoko ponad tęczami, gdzie chmurki smakują jak wata cukrowa, a deszcz pada tylko w postaci malinowego syropu.
Mówisz poważnie? Chmurki smakujące jak wata cukrowa? Chciałabym tam mieszkać.
<laughs> Ja urodziłam się na puszystej różowej chmurce, zwanej obłoczkiem numer siedem. Heja, Topciu, jesteś w domu?
O nie, to mój brat, musisz się schować.
Siostra, żałuj, że nie było cię wcześniej w domu. Byłem ze Esterą i z Wojtkiem na zakupach.
E, tak? I co, fajnie było?
No było super. Szkoda, że nie poszłaś z nami. Gdzie byłaś?
E, no ja byłam w kociej kawiarni razem z mamą.
O, o, kupiłaś sobie nową sukienkę?
E, tak, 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 kupiłam sobie. Topiku, wyjdź stąd, bo ja chcę...
A co ty taka dziwna jesteś?
No nie jestem, tylko ja mam ochotę być sama.
A, no dobra. Myślałem, że porobimy coś razem.
Może jutro. Dzisiaj nie mam ochoty.
Okej.
Uff, chyba cię nie widział.
<laughs> Na szczęście, tylko ty możesz mnie widzieć. Pamiętaj, co mi obiecałaś. Nikomu o mnie nie powiesz, prawda?
Nie, nie powiem. Obiecuję, a obietnicy nie można złamać.
Tak, to prawda. Jesteś świetną dziewczynką, dlatego właśnie dla ciebie się pojawiłam.
<laughs> A ty jesteś świetnym potworkiem.
Hej, nie jestem potworkiem, jestem magicznym zwierzaczkiem.
No tak, tak, wiem. Tylko co ja mam z tobą zrobić? Gdzie będziesz spała? Musimy cię gdzieś schować.
No tak, przydałby się jakiś wygodny leżaczek. Lubię, kiedy jest mięciutko.
Ach, Mgiełko, no dobrze, coś wymyślę, ale chciałabym więcej o tobie wiedzieć. Ty przecież wiesz o mnie dużo, prawda?
Tak, ja o tobie wiem bardzo dużo. Masz jakieś życzenie? Pamiętaj, że spełnię każde.
<laughs> Nie, na razie nie mam. Mój brat będzie teraz grał, także mamy trochę czasu tylko dla siebie. Na pewno tutaj nie przyjdzie.
<laughs> No to świetnie, wolę być sama z tobą.
<laughs> Ja też chcę być z tobą sama, no bo przecież nie możemy być razem, kiedy ktoś inny jest w pokoju.
Ech, uwielbiam turlać się po cukrowych wzgórzach. Szkoda, że tutaj takich nie ma.
No nie ma, niestety. Chciałabym je zobaczyć.
A, mogłybyśmy razem pozbierać lukrowe płatki i zajadać się słodkościami.
Masz ochotę na coś słodkiego? Przyniosę ci coś z kuchni.
Tak, pewnie, że mam. Juhu, poproszę, przynieś mi coś słodkiego.
<laughs> Dobrze, ale czemu sama sobie nie wyczarujesz czegoś słodkiego i czemu tak skaczesz?
Bo jestem podekscytowana, zaraz zjem coś pysznego.
<laughs> A czemu sama sobie nie wyczarujesz słodkości, skoro masz na nie ochotę?
No bo to tak nie działa. Nie mogę sama spełnić swojego życzenia.
O, wielka szkoda. No dobrze, usiądź sobie tutaj, a ja zaraz do ciebie wrócę. Tylko nic nie psoć.
Dobrze, będę grzeczna.
Zaraz wracam. Hejo, tato.
Oho, hejo, hejo.
Co tam?
A nic, wszystko dobrze.
O, miodek. Mogę go wziąć?
No możesz, możesz.
Mm, wezmę jeszcze coś. Mm, hmm, hmm, hmm. Na, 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 na. Co by tu... O, ciasteczka!
<laughs> Masz ochotę na słodkości?
Tak, dokładnie tak. To ja idę do siebie do pokoju. Pa!
No, no pa, pa.
<laughs> Mgiełka będzie zachwycona.
Chmurki tu, chmurki tam, o chmurkach tylko marzę, cukrowe, piękne chmureczki. Na, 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 na.
<laughs> Ładnie śpiewasz, Mgiełko. Dogadałabyś się z Natalką. Ona też uwielbia śpiewać. Przyniosłam ci ciastka i miód.
Mm, pychotka!
No i ciasto truskawkowe, posmakuj.
Mniam! Prawie tak dobre jak z mojej krainy słodkości.
No to się cieszę, że ci smakuje. Chcesz jeszcze kawałek?
No pewnie, że chcę. Mmm, pychotka!
<laughs> Nie możesz jeść tak dużo, bo będziesz gruba.
Nie będę. Mogę jeść słodycze ile tylko zechcę. O, jestem zmęczona.
No dobrze, to zrobię ci jakiś leżaczek, żebyś mogła się wyspać. Wieczorem.
Mamo,
Co?
zastanowiłaś się, co z tym wyjazdem?
Nie mam nad czym się zastanawiać. Nigdzie nie pojadę z tą rodziną.
Mamo, ale to byłby naprawdę wspaniały wyjazd. Zaufaj mi, proszę. Mama Topci jest super. Na pewno byście się polubiły. Daj jej szansę, proszę.
Nie, nie ma takiej opcji. Od razu możesz zadzwonić do Topci i powiedzieć jej, że nigdzie nie jedziesz.
Oj, mamo, szkoda, że jesteś taka. Chociażbyś mnie na ten wyjazd puściła, skoro ty nie chcesz jechać.
Nie pojedziesz.
Tylko dlatego, że nie jestem tym, kim chcesz, żebym była. Po prostu jestem sobą i to ci się nie podoba. Dobrze, zadzwonię, albo nie, napiszę Topci es em es a.
Jeszcze tego brakowało, żebym z taką rodziną wyjeżdżała gdzieś na weekend. O nie, nie, nie ma mowy. O, S M S. Ciekawe kto to? Może Patryk? O, to Estera. O nie, jej mama nie zgodziła się na wyjazd. W sumie to mogłam się tego spodziewać.
Mm, na jaki wyjazd? Wybierasz się dokądś?
Tak, mamy jechać całą rodziną na weekend gdzieś i chcieliśmy, żeby Estera pojechała z nami, ale jej mama się nie zgodziła.
Och, tak mi przykro.
Hmm, Mgiełko, mam do ciebie życzenie.
Jakie? Powiedz, spełnię każde. Juhu, uwielbiam spełniać twoje życzenia.
Chciałabym, żebyś sprawiła, że mama Estery zgodzi się na wyjazd.
Uhuhu, jakież tu fajne życzenie. No dobrze, nie ma sprawy. Tralalala, juhu. Twoje życzenie jest spełnione.
Naprawdę? A skąd mam wiedzieć, że je spełniłaś?
No, na przykład możesz napisać do Estery.
No tak, w sumie masz rację, ale ona dopiero co napisała mi, że jej mama się nie zgodziła.
No to poczekaj, zobaczysz, zaraz do ciebie napiszę, że mama zmieniła zdanie.
No skoro tak mówisz...
Estera.
Tak, mamo.
Zmieniłam zdanie, jednak chcę pojechać razem z rodziną Topika i Topci.
Co? Naprawdę? Naprawdę zmieniłaś zdanie?
Tak, sama nie wiem dlaczego, ale coś mi mówi, że powinnam pojechać.
Mamo, to fantastycznie! Dziękuję ci bardzo! To na pewno będzie super wyjazd. Zaraz napiszę do Topci es em es-a, że pojedziemy, ale super, mamo, nie mogę się doczekać.
No ja nie mam aż takiej radości z tego wyjazdu, ale nie wiem dlaczego, wiem, że powinnam się zgodzić.
Tak, mamo, powinnaś. To będzie świetny wyjazd, zobaczysz.
No, mam nadzieję, że nie będzie jakiejś katastrofy.
Uhu, ale super! Topcia na pewno bardzo się ucieszy. Ciekawe tylko, dlaczego mama zmieniła zdanie. No, ale w sumie, czy to ważne? Najważniejsze, że jadę z Topikiem i z Topcią i z jej rodzicami na weekend i na pewno będzie ekstra.
Ojej, nie do wiary, naprawdę spełniłaś moje życzenie. Mama Estery zgodziła się na wyjazd. Jesteś niesamowita.
<laughs> A nie mówiłam, że spełnię każde twoje życzenie?
Super, jesteś ekstra, uwielbiam cię. Bardzo ci dziękuję.
Nie ma za co. Możesz sobie życzyć na przykład diamentów, też je dla ciebie wyczaruję.
Nie, nie chcę mieć diamentów. No dobrze, wiesz co, ja już muszę iść spać. Rano wstaję do szkoły. Ojej, a co z tobą zrobię na ten czas, kiedy będę w szkole?
Nie martw się, poradzę sobie, schowam się do pudełeczka i będę grzeczna.
No dobrze, to co, idziemy spać?
A, o, tak, idziemy. Ja też już jestem bardzo zmęczona.
Dobranoc, Mgiełko.
Dobranoc, Topciu.
Mm, dobranoc, Reksio. Dobranoc, Pimpuś. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy ten odcinek Wam się podobał. Słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia, a także na kanale Bajolanki. Do usłyszenia, promyczki. Pa!